Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku przetestuję sobie Star Power do Piper o nazwie Nieprzerwane Strzelanie. Polega on na tym, że gdy podczas swojego ataku Piper trafi wroga, natychmiast przeładowuje zero przecinek trzy sztuki amunicji. Mamy mapkę tysiąc jezior, więc mapka całkiem spoko jak na Piper. Więc teraz już nie przedłużamy i zanim jeszcze zacznę sobie ją testować, oczywiście zagramy sobie trzy gierki z tym Star Powerem, no i zobaczymy, jak mi pójdzie. To jeśli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie subskrypcję na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia o moich filmach oraz zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. No i słuchajcie, tutaj w lewym, w lewym dolnym rogu macie mojego Instagrama, insta podłoga trzeci, fajnie jak zaobserwujecie, będzie mi również mega miło. No i myślę, że już nie ma co przedłużać, lecimy sobie już do gry. Dobrze, więc jesteśmy już w gierce, pierwsza gierka i rozwalmy sobie to. I szczerze mówiąc, ten drugi Star Power, w sensie to jest niby drugi Star Power do niej. Chyba tak, to jest chyba drugi, tak mi się wydaje, że to jest drugi Star Power jakby do Piper. No ale nieważne, ten, który dzięki któremu, nie wiem jak on się nazywa dokładnie, ale wiecie, ten dzięki któremu jeśli jesteśmy w krzakach, to zadajemy większe obrażenie, jest o wiele, o wiele lepszy, więc no to jest słabszy Star Power, no ale no jak będę miał ten drugi, to no też go sobie przetestujemy, ale dobra, to muszę sobie się w sumie, y, muszę się od tej y, Penny trochę oddalić. Tutaj kurczę, będzie ciężko, będzie ciężko, zobaczcie, on ma aż dziesięć tysięcy życia, on bardzo dużo, ma Star Powera jeszcze, może ma jeszcze gadżet, ale szkoda, że tego się nie da sprawdzić właśnie, czy ktoś ma gadżet, czy go nie ma. Mam nadzieję, że kiedyś dodadzą to, że będzie można zobaczyć. I tutaj troszeczkę, o kurczę, kurczę, nie, ona, no nie, już prawie ją porobiłem. Dobra, więc kolejna gierka, zobaczymy jak teraz pójdzie. Dobra, tam mamy Bibi i z nią niby mamy szansę na daleko, bo jeśli dobrze z nią podejdziemy, tylko kurczę, ona się nieźle chroni. E, dobra, weźmy sobie tak. Myślałem, że ona pójdzie sobie tam, ale wiecie co? No właśnie, bo mamy teraz tego Star Powera, że się przeładowywujemy, jak ją trafimy, ale szczerze mówiąc, jakoś tego nie odczuwam, że to się szybciej przeładowywuje. W sensie nie patrzyłem się na te paski jeszcze, może teraz się zobaczy. Dobra, nie będę się patrzył na te paski, bo muszę ją tutaj pociachać. I cyk, patrzcie, jest, udało się. Ym, no, więc fajnie, fajnie, jest pierwszy, no chyba pierwszy kill, tak mi się wydaje, pierwszy frag mamy z tym Star Powerem. Tam mamy oczywiście Emz, zobaczymy jak będzie. Yy, dobra, ta Emz może coś tam mi zrobić, ale kurczę, że tam na dole jest chyba Bo, tak mi się wydaje, ale patrzcie, tą Emz chyba kurczę też porobimy, ale no jak widać tutaj cały czas się Emz trzyma i ona tutaj by mnie chciała wziąć ultem pewnie, no wiedziałem. Yy, dobra, ja sobie na nią poczekam, chociaż ona się teraz nie boi, bo...
Przepraszam, że teraz się przez chwilę przerwało nagranie, ale dobra, już jestem z powrotem. Yy, chciałem powiedzieć, że mam nad nią przewagę. Yy, dobrze. Yy, cyk. Tam ona pokonała Nitę, która postawiła Miśka i z nim może być... Zbierzmy sobie te Power Cubes. Nie, dobra, jednak nie będzie żadnego problemu z tym Miśkiem. Rozwalimy sobie jeszcze go raz. No i pięknie, bardzo ładnie. Ym, dobrze, więc teraz się podleczymy. Tam mamy ym, Dynamike'a świątecznego, ym, Mikołaja. Dobra, i tam on się porobi z Shelly, w sensie Shelly go prawdopodobnie... No kurczę, odskoczył sobie na e, jego bombie. I tutaj do mnie Daryl teraz podjechał. Ojej, o kurczę, ale słabo zultowałem, ale patrzcie, patrzcie. No, porobiłem go pierwszy, ale nie wiem czemu, ja kliknąłem, żeby Piper mi odleciała na bok, ona poleciała do góry, więc to było trochę dziwne. No ale lecimy sobie, słuchajcie, do kolejnej gierki. Dobra, więc trzecia gra, ostatnia w dzisiejszym odcinku, więc rozwalamy sobie na początek skrzyneczkę. E, dobra, szybciutko i cyk, dobra, bardzo fajnie. E, dobrze, tam nie wiem kto jest, ale ktoś tam jest. Colt. Colt, którego będzie łatwo porobić, jeśli on się do mnie nie dorwie. Dobra, on troszeczkę uciekł. E, uciekł troszeczkę, ale no kurczę, ciśniemy trochę. No dobra, idziemy sobie do nie... O kurczę, tam jest jeszcze Nita, nie, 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 koniec, koniec, to jest koniec. Co przecież ja kliknąłem ulta, żeby uciec. I bym uciekł, a dlaczego mi te ulty teraz nie działają? Dobra, nie słuchajcie, ja tego nie skomentuję, jestem już w lobby, no i już bez komentarza to pozostawmy, więc ja już kończę ten odcinek, to by było na tyle. Jeszcze ostatnią rzeczą, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu Brawl Stars, klub o nazwę Klub Trzeciego. Jest on dostępny od zera pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i klub ma dużo, dużo, ponad milion pucharów, także to mega duża liczba oraz klub się cały czas rozwija, więc teraz zapraszam was do tego klubu, przypominam, klub ma nazwę Klub Trzeciego, bardzo serdecznie was zapraszam. No i jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu nieprzerwane strzelanie, bo tak nazywał się ten Star Power, a ja przypnę, przypnę wam serduszko, więc myślę, że warto. No i to by było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.